Siemanko, to teraz już zostało omówienie egzaminu, e, egzaminu praktycznego, ale związaną z jazdą po mieście. I tutaj moje, z tego filmu powiem Ci, na tym filmie powiem Ci, na co zwrócić uwagę. No i też troszkę powiem na temat moich spostrzeżeń, na temat y, instruktorów jazdy. Ja miałem okazję jeździć z trzema różnymi instruktorami. Z uwagi na to, że mój kurs był łączony, więc jeździłem i C, i z przyczepą, więc miałem okazję poznać różne techniki nauczania. Ale nie tyle, co mi chodzi o techniki nauczania, ale bardziej ważne jest podejście samego instruktora do kursanta. I teraz tak, jeżeli chodzi o kategorię C, no zdecydowanie jest to prostsza kategoria i tutaj nauczenie się, jeżeli chodzi o jeżdżenie po mieście yy, samym zestawem, jest naprawdę stosunkowo proste. To, co od razu Wam podpowiem i na co zwróćcie uwagę, to przede wszystkim to, żeby jak będziecie jeździli, to nie dajcie się katować w wersji yy, jeżdżenia od jedynki na dolnej do czwórki, a potem na górną skrzynię, tylko jeździcie to, co można jeździć, czyli z ruszajcie sobie z dwójeczki, a potem na czwóreczkę przeskakujcie. Ja przez pierwsze dziesięć godzin praktycznie jeździłem tylko i wyłącznie w, w tych sposób od jedynki do od jedynki do dwójka, trójka, czwórka. Za dużo jest stresu, jeżeli chodzi o uczenie się wielu rzeczy i w tym momencie, jeżeli instruktor ci każe jeszcze, żebyś ty po prostu przerzucał te wszystkie biegi, a one są bardzo krótkie, bez sensu. Na egzaminie można zdawać w ten sposób, że się po prostu przerzuca z dwójki na czwórkę. Ja tak jeździłem na dwóch egzaminach i nie było z tym żadnego problemu. Więc to jest pierwsza moja uwaga a propos w ogóle jeżdżenia. Jeśli chodzi o patenty, czyli miejsca, gdzie wolno jeździć, gdzie, na co zwracać uwagę, instruktorzy dobrze to wszystko znają. Oni wiedzą, gdzie jeżdżą ich kursanci, gdzie zdają ich kursanci, więc w tym momencie wystarczy, że ci po prostu instruktor powie i cię po- nauczy jeżdżenia, żebyś ty po prostu jeździł tam, gdzie faktycznie trzeba jeździć, tam, gdzie to jest po prostu na egzaminie później praktykowane, więc nie ma sensu, żeby się samemu tego w jakiś sposób próbować uczyć. Po prostu wystarczy powie- zawierzyć tutaj, zawierzyć po prostu wiedzy instruktora, jego doświadczeniu i po prostu nauczyć się tych elementów. Nie ma wcale tego tak dużo, nie jest to takie trudne, jeżeli cię instruktor będzie chciał przygotować. Ja mogę powiedzieć tak, z doświadczenia mojego, jeżeli chodzi o jeżdżenie z instruktorami, to Jednemu zależy, drugi patrzy tylko na czas, żeby godzina minęła, a trzeci próbuje zrobić z ciebie idiotę. I podejrzewam, że z taką grupą po prostu instruktorów najczęściej można się spotkać, bo oni mogą sobie troszkę poudowadniać, że przychodzą do nich, a nawet tak się czasami słyszało, że kursanci to są debile, że nic nie umieją, ale jeżeli masz instruktora, który faktycznie się stara i chce ci po prostu cię nauczyć, to cię nauczy. A jeżeli chce zrobić z ciebie debila, no to zrobi z ciebie debila, bo wie po prostu, jak to zrobić, bo ma w tym doświadczenie i potrafi obnażyć twoje słabości. Ale nie zmienia to faktu, że fajnie po prostu, żeby instruktor się starał, żeby nie patrzył też tak na godzinę. Oczywiście nie, żebyś ty jeździł więcej, ale jeżeli próbuje cię katować na placyku i zamiast tak naprawdę, żebyś ty jeździł na mieście, ty będziesz katowany na placyku, no to sorry, ale nie pójdziesz dobrze przygotowany na egzamin. I jak poczytasz opinie o różnych szkołach, to zobaczysz, jak, jakie są opinie. I są różne, bo po prostu okazuje się na przykład, że faktycznie w jednej szkole się instruktorzy starają, albo jest instruktor, który się stara, a w innej szkole patrzą tylko na kasę, więc tutaj na pewno pod tym względem jest yy, przepaść. Jeśli chodzi w ogóle o sam egzamin, yy, jeszcze z podziałem na C plus E, to w przypadku yy, zdawania yy, C, no to jest zdecydowanie łatwiej. Jeżeli chodzi o E, no to tu już dochodzi jednak gabaryty i trzeba w wielu miejscach po prostu uważać. Sam egzamin, samo podejście egzaminatora uważam, że jest dużo bardziej restrykcyjne, jeżeli chodzi o to, ile wymaga i jakie rzeczy po prostu yy, gdzie cię, gdzie cię przywiezie. Bo ja tak miałem, że jeżeli chodzi o jeżdżenie, jeżdżenie po mieście za pierwszym razem, a za drugim razem, przy drugim egzaminie, zdecydowanie była trudniejsza trasa. Nie wiem, czy mi się tak po prostu trafiło, czy faktycznie egzaminator po prostu yy, na, ma tak po prostu cię przyciągnąć. Egzamin jest dłuższy, bardziej wymagający. No, może też wynikać to z tego, że oni mają świadomość, że jednak ty później będziesz jeździł zestawem, który ma jednak swój tonaż, bo tu już mówimy o tych ciągnikach z naczepą po czterdzieści ton, no to jednak tutaj już chcą jednak chyba tych przyszłych kierowców przetestować i trochę przemaglować. Oczywiście ważne jest, żeby zachować w tym wszystkim spokój, nie, nie za bardzo się podjarać. Nawet jak już wracasz do ośrodka, to naprawdę spokojnie. Trzeba być spokojnym, do końca skoncentrowanym, bo jednak największy stres jest na początku, bo chcesz zdać ten placyk. A później, jak już wjedziesz na miasto i zaczynasz jeździć, okazuje się, że jednak umiesz jeździć, no to jeździsz. Ale na przykład końcówka, jak już tak masz tu już od niego sygnał, że masz zawracać, że wracasz do ośrodka, to też można się na końcu troszkę zdekoncentrować i nagle walnąć jakiegoś babola, więc tutaj też proponuję, żeby faktycznie do końca być skoncentrowanym i, i po prostu czujnym, żeby jednak nie popełnić jakiegoś głupiego błędu. Więc tyle, jeżeli chodzi o jeżdżenie po mieście, moje uwagi.
Jeśli o czymś nie powiedziałem, to może przy okazji powiem, ale to do usłyszenia w takim razie. Cześć!